Witam na kanale Hobby Room kropka p l. Dzisiaj zobaczymy zestaw cztery plus. Helikopter strażacki. Jest to niewielki zestaw dla najmłodszych. Najciekawsza jest w nim instrukcja. Rzadko mam do czynienia z cztery plusem, więc mamy tutaj instrukcję rozpakuj. I przy każdym okienku zamiast kwadracika z elementami mamy rączki. Ja osobiście mam wrażenie, że to jest lekka przesada, że nasze dzie-, dzieci są już na tyle ogarnięte, że umieją sobie z kwadracika wziąć elementy. Ale cóż, Lego myśli inaczej. Fajnym elementem postępu budowy jest wędrujący pilot. Z tyłu klasycznie spis elementów. O, i jakieś reklamy. Są te zestawy jeszcze z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, bo wtedy pochodzi ten zestaw. Zobaczmy, jak zestaw się prezentuje, albo bardziej buduje.
Przyjrzyjmy się zestawowi. Mamy no, tak zwany stragan z hot dogami. Mamy z paloną parówkę, do, dobrą parówkę, parowień ketchup oraz palący się ogień, ogień w śmietniku. Standardowo dla Lego i Lego wypadków. Nasz bohater, sprzedawca, ma bardzo fajny nadruk chyba zdenerwowania, żeby spocenie na czole i bardzo fajny strój. Może być wykorzystany także chyba w cyrku albo w wesołym miasteczku. Dodatkowo mamy ten no, niewielki helikopter. To zabawy dla najmłodszych. Mamy dwie psikawki. No, mamy klocki w nowym kolorze. No, dla tego roku, albo i ubiegłego nowym. Teraz coraz bardziej popularne. Mam bardzo fajne nadruki. No, kręcące się śmigło, jedno, drugie. Włas, chociaż tutaj chorego nie zapakujemy. Ponoszą, ponoszoną szybkę. Oraz raz naszą panią ratowniczkę. Co jak dla mnie jest dziwne, że nie ma szybki w kasku, a mamy parówki. No, ładny nadruk munduru oraz okulary przeciwsłoneczne. Zestaw dla najmłodszych się nadaje, daje dużo pewnie zabawy. Możemy symulować akcje ratunkowe. Już dla starszych już będzie za, za prosty. I w budowie, i w zabawie. Jestem ciekawy, do czego można by wykorzystać jeszcze ten element. No, chwilowo wyobraźnia moja nic nie podsuwa. Może jakieś space'y. Jak za te niewielkie pieniądze zestaw jest bardzo fajny i najmłodszym się będzie podobać. Dzięki za oglądanie, miłego budowania, na razie!